Zaczynamy od chlebka bananowego i zjem go na śniadanie, bo to w sumie takie ciasto, ale spoko. I używam do tego takich mega ciemnych bananów. Takie są najlepsze, bo są najsłodsze. Dwa banany, powinny być trzy, ale mam dwa, dwa jajka. Do tego dodaję cukier. Możecie to posłodzić czymkolwiek chcecie. Trochę soli, wiadomo. Cukier wanilinowy. O, wpadł mi włos. A mam związane jakby co. Mąka. Nie pamiętam dokładnie teraz, chyba 170. W każdym razie na dole będzie przepis. Teraz olej. Można było dać masło, ale ja wolę dodać olej. Blenduję. I oczywiście zapomniałam. Trzeba dodać kakao, bo chciałam, żeby był czekoladowy, więc wsypałam trochę kakao i blenduję znowu. Ja uwielbiam blendować, bo nigdy tak dobrze niczego nie <laughs> wymieszam ręką. I do tego dodaję dwa paski gorzkiej czekolady, bo uwielbiam chlebek bananowy z czekoladą, więc mocno ją kruszę i wrzucam po prostu. Ona się tak fajnie rozpuści. No i właściwie to mieszam to i oczywiście nie mam formy na chlebek, więc używam takiej blachy i nie patrzcie na nią, ona jest w strasznym stanie, muszę wymienić niestety i kupić trochę lepszą. W każdym razie do piekarnika i tak on wygląda. To jest ciasto, nie chleb.
I tutaj mam dwa kawałki tego bananowego chlebka, właściwie ciasta. I na górze jest trochę mrożonych owoców, taki miks borówki, maliny, truskawki. I sobie je zblendowałam i polałam to ciasto. No i sobie teraz zjem. Wiem, że trochę tak ciasto na śniadanie, ale są tam banany, więc wybaczcie.
Teraz obiad, czyli pizza bez mąki. Ścieram dwie duże cukinie na dużych oczkach na tarce. Dodaję soli i teraz odkładam to na pół godziny, może być nawet na godzinę, aż cukinia puści wodę. Ścieram ser, kroję tofu, będzie z tofu, mamy wege, więc nie daję żadnej szynki i zaleję to tofu po prostu sosem sojowym. Nie chcę się już bawić w żadne cięższe tam marynaty. Kroję sobie od razu mozzarellę. Lubię sobie po prostu wszystko przygotować wcześniej. Też kilka pieczarek. Oczywiście okazało się, że wzięłam ich za dużo. Wystarczą Wam dwie dosłownie na tę wielkość, albo trzy. Teraz te cukinie trzeba mocno odcisnąć. Później dodajemy dwa jajka. Mieszamy, mieszamy. Trochę z czosnku, pieprzu, ziół prowansalskich do pizzy pasują. Wrzucam żółty ser, mieszam to i właściwie to jest gotowe nasze ciasto. Rozkładam na wysmarowaną olejem blachę. Nie bawiłam się w układanie koła, takiego jak pizza, po prostu zrobiłam prostokąt. I tutaj też bardzo prosto użyję keczupu z przyprawami zamiast przecieru pomidorowego. Tutaj mam wyciągnięty z piekarnika ten placek cukiniowy. Smarujemy keczupem z czosnkiem i pieprzem. Rozkładam pieczarki. Dodaję tofu w sosie sojowym Dodaję mozzarella i tak naprawdę zapiekam i to gotowe jest. Trzeba teraz pokroić i ta pizza jest pyszna. I ją będziecie jeść sztućcami, nie tak ręką, bo ona jednak troszeczkę się może rozwalać, ale jest pyszna. Naprawdę bardzo podobnie smakuje jak zwykła pizza. Teraz robimy różowe krokiety. Szklankę mąki wsypuję do miski, do tego dodaję łyżeczkę soli, 2 jajka, dodaję 3 łyżki oleju i teraz normalnie dodałabym mleko, ale dodaję pół szklanki soku z buraka, pół szklanki mleka i około 1/3 szklanki wody. Mieszam to wszystko dokładnie. U mnie trochę grudek zostało, ale to nie przeszkadza później. Powinnam to zrobić blenderem i ma taki piękny kolor, uwielbiam ten kolor. Tutaj widzicie, że mam trochę grudki, ale ja się tym nie przejmuję, bo to nie wpływa w żadnym stopniu na smak tego dania. I sobie smażę naleśniki, po prostu najzwyklejsze. I one wyglądają trochę brzydziej niż to piękne ciasto, ale mamy naleśniki. Obieram sobie jedną marchewkę i ścieram ją na tarce.
Teraz
Kroję sobie jedną małą cebulkę, później kapustę kiszoną wątpliwej jakości odsączam z wody, tak porządnie. Kroję ją sobie, tak szatkuję jak najdrobniej mogę. I tak naprawdę będziemy teraz przechodzić do przygotowywania farszu. Na patelni rozgrzewam olej, wrzucam marchewkę z cebulą, czekam aż to wszystko sobie ładnie zmięknie, wchłonie olej, dobrze się przysmaży. A później dodaję do tego pieczarki. Ja mam akurat zblendowane i zamrożone pieczarki. To jest mój patent, żeby mieć na już pieczarki gotowe do takich dań. Wszystkie składniki w opisie.
naprawdę
Teraz dodaję już tylko tę kapustę pokrojoną. Cyk, mamy. I mieszam to i pozwalam, żeby się to fajnie podsmażyło. Tak jak do pierogów z kapustą i grzybami, tak jak po prostu byście robili.
jadł.
Dodaję soli, mnóstwo przypraw, żeby było aromatyczne, pieprz i czosnek. U mnie to jest takie trio po prostu najlepszych przypraw. Ok, bułka tarta, jajko i teraz po prostu nakładam kapustę na naleśnika, zawijam go w miarę możliwości i tak, żeby się nie rozleciał, bo mi się jeden rozleciał. Maczam sobie w jajku i obtaczam w bułce tartej, panieruję i tak naprawdę to robię tak ze wszystkimi. Robię tak ze wszystkimi i tam w miarę staram się rozsądnie rozplanować farsz, żeby mi wystarczyło na wszystkie i na oleju smażę sobie te krokiety i tak naprawdę to jest wszystko i te krokiety są przepyszne, bo ja uwielbiam na przykład pierogi z kapustą kiszoną albo krokiety i mega to smakuje i jest taki fajny, delikatny posmak Posmak buraka. To jest tyle. Tak się prezentują. Jeszcze teraz szybka recenzja i widzimy się w następnym filmie w sobotę. Cześć!
Krokiety zazwyczaj kojarzą się z mięsem, ale ja mam dzisiaj dla Was coś mega ciekawego, bo to są krokiety z kapustą kiszoną i z pieczarkami. Chciałam zrobić je takie bardziej ciekawe i one mają różowy kolor pod bułką tartą, używając soku z buraka. No i teraz w końcu nadszedł ten moment, że w końcu coś przetestuję. Są bardzo dobre. Fajnie czuć trochę tego buraka. Mam nadzieję, że Wy dzisiaj w czwartek też zjedliście coś niemięsnego. Jeśli nie wiecie właśnie, to na moim Instagramie zrobiłam taką akcję, że co czwartek nie jem mięsa i wrzucam tam jakiś przepis.